They had made a life for themselves without her.
Nauczyli się żyć. Bez niej.
You left those boys.
Zostawiłaś tych chłopców.
It took me a long time to forgive myself.
Potrzebowałam czasu, by to sobie wybaczyć.
But things are about to change
Niebawem wszystko się zmieni.
I want you out of here.
Nie jesteś tu potrzebna.
I should have never left.
Nie powinnam była odchodzić.
You're right, you should have never left.
Masz rację.
because Jude's coming back.
Bo Jude postanowiła wrócić.
She wants to see you all.
Chce się z tobą zobaczyć.
She left. I don't want to see her.
Zostawiła nas. Nie chcę jej widzieć.
It's over, Jude. I don't love you.
Nie kocham cię już. To rozstanie
And this divorce
Sizing up the competition.
to nie jest rywalizacja.
There's no competition.
is going to be a nightmare.
Przerodzi się w koszmar.
I want to come home, and she won't let me.
Chcę wrócić do domu.
Robert, this is Kelly. You better get over here right now.
Robert mówi Kelly, natychmiast tu przyjdź.
You just have to stop whatever it is you're doing.
Musisz to przerwać.
All I ever wanted was for us to be happy.
Chcę, żebyśmy byli szczęśliwi. Zostaw nas.
The law's on her side. She's their mother.
Ma za sobą prawo, jest ich matką.
She's got your dad under some kind of spell.
Ona musi to zrozumieć.
She's probably a sociopath.
Pewnie jest w to zamieszana.
Shut up.
But there's nothing you can do.
Zamknij się. Nie ma na to rady, możesz stracić chłopców.
You could lose the boys.
Do something.
Zrób coś.
Do you see what you've done?
Widzisz, co zrobiłaś.
Jamie Lee Curtis, Peter Gallagher, Joanne Whalley Kilmer, and Vanessa Redgrave.
Jamie Lee Curtis, Peter Gallagher, Joanne Whalley Kilmer i Vanessa Redgrave.
Mother's Boys.
Chłopcy mamusi. Dystrybucja Bestfilm.